Dany jest graniastosłup prawidłowy trójkątny A B C D E F o podstawach A B C i D E F i krawędziach bocznych A D, B E i C F. Oblicz pole trójkąta A B F, wiedząc, że A B jest równe dziesięć i C F jest równe jedenaście. Narysuj ten graniastosłup i zaznacz na nim trójkąt A B F. Jeżeli w zadaniu jest takie polecenie, żeby narysować jakąś bryłę i zaznaczyć jakiś kąt, to prawdopodobnie za wykonanie samego takiego rysunku już dostaniemy jakieś punkty, przynajmniej jeden. Zatem obowiązkowo w tym przypadku zaczynamy właśnie od narysowania tego graniastosłupa. Graniastosłup ma być prawidłowy trójkątny, to oznacza, że w podstawie ma wielokąt foremny, a konkretnie trójkąt foremny, czyli trójkąt równoboczny. My co prawda jak będziemy rysowali teraz ten graniastosłup, to niekoniecznie musimy narysować trójkąt równoboczny, ponieważ będziemy rysowali naszą bryłę tak jakby w rzucie z boku, gdybyśmy na nią patrzyli z boku. Powiedzmy, że może wyglądać na przykład jakoś tak. Narysujemy go sobie w ten sposób. To będzie nasza podstawa. Ją możemy podpisać, że będzie miała wierzchołki A, B, tutaj zgodnie z treścią zadania C. Teraz narysujemy sobie krawędzie A D, B E i C F. A D pionowe krawędzie, A D, B E i jeszcze C F, czyli tu będą wierzchołki, może najpierw narysuję ten trójkąt, tą górną podstawę. I teraz dopiero podpiszę te wierzchołki D E F, tutaj jest D, tutaj jest E i tutaj jest F. No i teraz, gdy mamy już narysowany nasz graniastosłup, prawidłowy trójkątny, cały czas pamiętamy, że w podstawie jest trójkąt równoboczny, pomimo że na taki nie wygląda, to teraz jeszcze nam pozostaje zaznaczyć na tym obrazku, na tym rysunku trójkąt A B F. Może to zrobimy innym kolorem, żeby on był lepiej widoczny. Na pewno w skład trójkąta A B F, w skład jego boków będzie wchodził bok A B, natomiast dwa pozostałe boki będą leciały po ścianach tego, tego graniastosłupa, mianowicie to ma być trójkąt A B F, czyli to jest jego trzeci wierzchołek, czyli drugi jego bok będzie wyglądał jakoś tak, będzie leciał po ścianie B C F E, a trzeci bok tego trójkąta, odcinek A F, będzie na ścianie A C F D, czyli go narysujemy jakoś... Hmm, jakoś tak, no tutaj niedobrze, bo mi się zlało prawie z moim odcinkiem E F. No ten graniastosłup byłoby dobrze tak narysować, aby wszystko było możliwie jak najlepiej widoczne. Ja tutaj użyłem drugiego koloru, także w moim przypadku mam nadzieję, że to jest w miarę widoczne, jak ten trójkąt A B F wygląda, także już zostawię ten rysunek tak jak jest. I my musimy policzyć teraz pole tego trójkąta właśnie A B F. Co wiemy jeszcze z treści zadania? Wiemy, że odcinek A B jest równy dziesięć, no i w związku z tym jednocześnie odcinek B C i A C są również równe dziesięć, mogę sobie jeden z nich podpisać. Tu dziesięć, już tego A C nie będę podpisywał, żeby nie zaciemniać rysunka, rysunku, ale pamiętamy, że w podstawie mamy trójkąt równoboczny i tutaj także jest trójkąt równoboczny. No i jeszcze wiemy, że C F jest równe jedenaście, Także tu sobie podpisujemy jedenaście. Żeby policzyć pole trójkąta A B F, to fajnie by było, gdybyśmy znali długość wysokości opuszczonej z wierzchołka F na podstawę A B. Może ja ją też tutaj narysuję. To jest wysokość, która leży w naszym trójkącie A B F, trafia pod kątem prostym na podstawę. No i jeżeli byśmy znali jej długość, nawet ją sobie podpiszmy, oznaczymy ją sobie literką H. Jeżeli byśmy znali jej długość, no to z klasycznego wzoru na pole trójkąta A B F policzymy to pole. Napiszmy, że zatem, że pole trójkąta A B F, A B F wyraża się wzorem jedna druga razy podstawa, czyli razy bok A B, razy jeszcze nasza zaznaczona wysokość H. Możemy nawet w tym momencie już podstawić pod A B znaną wartość. Wiem, że to jest dziesięć, czyli piszemy jedna druga razy dziesięć razy H i otrzymujemy, że wzór na pole naszego trójkąta A B F jest w postaci po prostu jedna druga razy dziesięć to jest pięć, pięć H. Zatem nasze zadanie teraz się sprowadza do tego, aby wyliczyć długość tej wysokości H. Jak już będziemy mieli długość wysokości H, to będzie koniec zadania, pole trójkąta sobie policzymy bez problemu. Żeby na przykład policzyć długość tej wysokości H, to moglibyśmy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa dla tego trójkąta prostokątnego F, ten punkt, może go jakoś sobie podpiszę, nie wiem, na przykład literką G, F G B, on jest prostokątny, tu ma kąt prosty i my co więcej, znamy długość odcinka B G. Ile ona wynosi? Ona wynosi pięć, ponieważ ta wysokość rozcięła nam podstawę na dwie równe części, ponieważ nasz trójkąt A B F jest trójkątem równoramiennym, ponieważ ten graniastosłup jest prawidłowy, czyli w podstawie ma trójkąt równoboczny, czyli jest taki ładny, foremny. Wszystkie odcinki tutaj mają równą długość w podstawie, czyli w szczególności ten czerwony odcinek, odcinek B F, jest równy odcinkowi A F. Zatem ten trójkąt czerwony jest równoramienny, no i wysokość rozcina nam podstawę na dwa odcinki równej długości. Znamy zatem pięć, ten odcinek G B i gdybyśmy znali teraz ten czerwony odcinek B F, no to z Pitagorasa sobie policzymy, ile wynosi H. Natomiast ten czerwony odcinek tutaj, odcinek B F, możemy policzyć z twierdzenia Pitagorasa dla tego trójkąta prostokątnego B C F, tutaj jest oczywiście kąt prosty, znamy długości dwóch boków, tu jest dziesięć, tu jest jedenaście, B F jest przeciwprostokątną, czyli bez problemu ją policzymy. Napiszmy zatem, że przeciwprostokątna B F podniesiona do kwadratu jest równa sumie kwadratów przyprostokątnych, czyli dziesięć kwadrat plus jedenaście kwadrat. Zatem nasze B F kwadrat jest równe sto plus sto dwadzieścia jeden to będzie dwieście dwadzieścia jeden, czyli długość odcinka B F jest równa pierwiastkowi z dwustu dwudziestu jeden. Chyba nie da się tutaj nic wyciągnąć przed ten pierwiastek i nawet nie ma sensu to robić, ponieważ za chwilę jak będziemy liczyli h, to będzie nam potrzebne B F kwadrat, a nie samo B F. Jednak możemy sobie podpisać, że ten odcinek ma tutaj długość pierwiastek Z dwustu dwudziestu jeden. No i teraz przystępujemy do ostatniego kroku naszego zadania w zasadzie, czyli do policzenia wysokości h. Suma kwadratów przyprostokątnych, czyli h kwadrat plus pięć kwadrat w tym trójkącie prostokątnym B G F, e, czyli h kwadrat plus pięć kwadrat ma dać kwadrat przeciwprostokątnej, czyli pierwiastek z dwustu dwudziestu jeden podniesiony do kwadratu, czyli po prostu napiszemy dwieście dwadzieścia jeden. E, zatem h kwadrat jest równe dwieście dwadzieścia jeden minus pięć kwadrat, czyli minus dwadzieścia pięć, to będzie sto dziewięćdziesiąt sześć, czyli h jest równe pierwiastkowi ze stu dziewięćdziesięciu sześciu, czyli po prostu czternaście. Tyle jest równa nasza wysokość h, no i gdy już ją teraz znamy, no to pole tego trójkąta liczymy bez trudu. Napiszmy, że pole trójkąta A B F jest równe pięć h, czyli pięć razy czternaście to się równa siedemdziesiąt. No i to jest odpowiedź do tego zadania.